Was bardzo serdecznie. Z tej strony Dragon sześć sześć. Dzisiaj sobie pochodzimy po serwerze S jeden mines kropka p l. Tak? Flota tutaj jest. Dobra, P H, na moją działkę idziemy. To jest moja działka, ogólnie to jest tryb creative na działkach, więc nawet fajnie, wiecie. Yy, idziemy tu, otwieramy drzwi. Jak widzicie, trochę szczytowany, no ale wiecie, bierzemy to, idziemy na P V P. Hop, hop, hop i hop. Dobra. Patrzcie teraz, to jest, to jest taki bardzo fajny serwer, patrzcie. I z, z powrotem trafiają itemy, możemy je z powrotem schować tu. E, bierzemy koksy. Jakąś potkę na Strange'a. Yy, gdzie jest Strange? Strange. Szybkość, szybkość niepo-, niepotrzebna, siła. Poczekajcie, S M S do mnie przyszedł. Trochę nie w porę. Koledzy chcą, chcą, żebym wyszedł, ale pewnie to zobaczę. Dobra, wbijamy. Mam skina wreszcie, wiecie? Siema. Skin. Brzydki trochę, bo ale to nie ja go ustawiam. Wszystko widzicie? Widzicie. Dobra, patrzcie, jak to się robi. Kurde. Nara, ziomy. A sobie poszedł, bo się mnie przestraszył. Jeszcze nikogo nie zabiłem, lol! Dobra, nie żyję. Jak? A wiecie co? Idziemy na spawn, sobie ogarniemy rzeczy. O Jezu, taki słaby miecz. Dobra, poczekajcie, weźmiemy sobie lepsze. Idziemy na moje P H. Oczywiście jak chcecie ze mną mieć ten, wystarczy poprosić, ale jak ładnie budujecie, jak mój kumpel, znaczy mój kumpel, no Miki sto dwanaście, no to wtedy będziecie mogli. Ale zobaczymy. Jeszcze zoba-, pożyjemy, zobaczymy. Będą dużo gadać zazdrosne skurwysyny. O kurde. Łuk zostawiamy sobie. Niewidzialność też. Dobra, tutaj wkładamy te rzeczy. Yy, I myślę, że się przebieramy, co? A tutaj jest już pełne, pełno miejsca. Dobra. Mm, możemy wziąć w sumie ten miecz.
Jakąś, jakiś tam armor weźmiemy. Na przykład złoty, o. Złoty na burżu. Burżuazja. Dobra, mamy wszystko. I idziemy na spawn. To jest taki serwer, pojawić się najpierw na ten, musicie się zarejestrować. Nie zna, nie powiem wam, jakie mam hasło. No może powiem. W dupie. Aha, ciernie. Myślałem, że ktoś rzuca koksa, to by było super. Kurde, nie skopiowałem sobie tego łuku! J P. <laughs> O, już dopiero cztery minuty. Możemy do dziesięciu. Czy tam do pięciu, nie wiem, zależy. Kurde! Kto, z, z czego mnie zabił, skoro tak padłem szybko? Czekajcie, widzicie wszystko? Powinniście widzieć. O. Idealnie. Tu dużo, dużo ludzi nie ma skina, ale niektórzy mają, na przykład jak ten, którego zaraz zabiję. Jak to możliwe? No ej. Lag. Albo idziemy na parkura, wiecie? Nie, nie idziemy do Orion Patrol. No, do niego. Ja teraz jestem cienki w parkurze, ale zobaczymy. Włączamy F jeden. O, gdy... Prawie właśnie. Dobra, sobie wlecimy. Na parkura tutaj nie ma sensu wchodzić. Jup, ktoś napisał. Jak on ma... Demonolek, demonolek... Demon, jakiś tak. Jakoś tak, kurde. Ogarnij się. Coś pisze, czy co? Mam walać? Koniec parkura. Aha, na pewno, mam to w dupie. Patrzcie. O kurde, zjebał to. O ja pierdolę. Ale nie, zeps- nie zepsuł tej skrzynki. W której jest dirt i łóżko. Super, jak ktoś będzie się chciał poruchać, to zapraszamy. Uhu! Co tu jest napisane? Riot, co? Crazy Moths. Moths. Crazy Moths. Co? Nie rozumiem. No crazy no to szalony, no. Lub taki umysł, głupi umysł. A Moths? Nie wiem, jak chyba jakiś... O, idziemy na tamtego parkura. Yy, chyba jakiś nick gracza, wiecie?
Co to jest? Zakaz latania. Start parkouru. Panie parkura? Nie możemy tej skrzynki otworzyć, ale dobra. Hop. Prosty to jest parkour. Kurde. <laughs> Taki prosty. Nie no, yy, zaczynamy od, od tego. Nie, trzeba to na luzie, na luzie. O, tak. Koniec parkouru. No nie, jednak nie. Nie wiem, co... O, fuck. Nie wiem, co to za parkour, ale myślę, że jest spoko. Za dwie minuty kończymy. Jeszcze pokażę, pokażę wyposażenie zielarni, tak mojej i Mikiego. Tan, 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 tan. Brzydki skin, nie? Ale niestety taki mi ktoś ustawił, nie wiem czemu, ale gram na swoim koncie. Miki jest? Widziałem jakby nie. I pokażę wam jeszcze całą moją działkę. Czekajcie. Marihuahen. Marihuahen. Wiem, że jest źle napisane, ale nie chciało mi się już poprawiać. I patrzcie, wszystko na Sharpness pięć. To jest niby taki składzik, nie? Ale taka męska <laughs> męska nora. Ale jeszcze, jeszcze, jeszcze dwie minuty. I tak to ogólnie wygląda. Tutaj jest takie sztuczne bajorko. Na wszystkich drzewach jest, jest glowstone. What? No, myślałem, że jest zniszczone. I tak wygląda moja działka. Jeszcze chcę coś dobudować, ale nie wiem co. Tutaj mamy wszystko. Zawartości skrzyń. Tak, mamy, ale spawnery nie działają. Mamy. Tu mamy takie coś. W Ender Chestie nic nie mam, bo, nie, bo nikt mi nic nie kradnie, więc niepotrzebne. Na górze jest takie łóżko. A właśnie tu ktoś włożył coś. Znaczy ten. Fontanna sztuczna. Ciekawe, czy jak to rozwalę, to się rozleje. Rozleje. O, dobra. Czekajcie. Dobra. O kurde, jak... What the fuck? Kraty, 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 kraty.
J P. Już, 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 już. Woda won! Magia. <laughs> Dobra. Skoro widzę, że za chwilę mije to dziesięć minut, no to na razie i cześć. To był serwer S jeden Mines, którego będę nagrywał. Będę, będę i jeszcze raz będę. Kropka P L. No, do widzenia.